Witajcie serdecznie w moim królestwie. Słuchajcie, ogarniamy temat dalej. Wracamy do gór Atlasu. Do gór Atlas chyba bardziej tak, nie do gór Atlasu, tylko do gór Atlas. I będziemy sobie tutaj kombinowali, żeby tu ruszyć dalej naszą fabułę. Góry Atlas, tutaj szarańcza, Mara szarańczy do kości obżarła jakieś stworzonko. Maczeta uczty, no to szarańcze miały ucztę, a my mamy teraz maczetę uczty z tego tytułu. Słuchajcie, questy, jakie mamy zrobić, zadania poboczne, Atlantyda, miasto Atlasa. To jest w Atlantydzie, czyli zbadaj góry Atlas w poszukiwaniu ogrodu, ok. I góry Atlas, mieliśmy list, mamy dostać, która mieszka wyżej górach, Szejmy. Do jakiejś Szejmy mamy doprowadzić. Sterta kości, no zobaczmy. Dobra, to jest póki co spokój, nic się nie dzieje. Sępy jakieś, sęp nagogłowy. Sępy nagogłowe. Okej. Troszkę ciekawie jest to rozpracowane. Okej, wyczerpująca Xa. Dobra, idźmy dalej. Dobra, tam jest coś innego. Tutaj znowu biegają węże. Jakieś takie nowe stworzonka. Zwierzoludy. Tutaj są jakieś... O, proszę bardzo. Baka, miejscowy handlarz.
Warrior, do you have a moment? I have a proposition for you.
Wojownicza duszo.
I am a trader, making my livelihood on selling exotic spices to the local tribes here.
Masz może chwilę. Chcę ci złożyć propozycję. Jestem kupcem zarabiającym na sprzedaży egzotycznych przypraw miejscowym ludom.
I have a hidden storeroom, but somehow it has been invaded by monsters.
Posiadam ukryty magazyn, jednak jakimś cudem został zajęty przez potwory. Ledwo uszedłem z życiem, a one w nim utknęły i obżerają się moimi cennymi towarami.
I barely managed to escape, but now they are trapped in there, snacking on my precious goods.
Udasz się tam i posprzątasz, a w zamian za procent wartości towaru.
Would you go and clear it out for a share of the wares?
W jednej z jaskiń w górach są ukryte drzwi, które otwierają się po dotknięciu obluzowanego kamienia w ścianie.
In one of the caves up in the mountains there is...
Okej, tajny skład. Dostaliśmy nowe zadanie. Ściszmy sobie to troszkę. Okej, tu się już napierdzielają skorpionami. Dostaliśmy zadanie, idziemy dalej, wypijcie sobie. To też sobie zimna egippiańska strzałka, bo to są jakieś Aegipan. Aegipan. Sobie dalej. Tutaj węże. Nazwa własna Haja, coś tam. Okej. Wow, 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 wow. Wypij, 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 wypij. Coś tutaj tak.
Czekajcie, coś mi tu przymula, tylko co mi tak przymula? Skacze mi ten obraz teraz tutaj. Ale dlaczego tak skacze, nie wiem. Czekajcie, tam będziemy szli dalej. Musimy tutaj jeszcze wyżej wejść, bo tu się cofnijmy. Tutaj jeszcze było przejście. O, proszę bardzo. Masywna X-wa. Może tu było przejście dalej, a zobaczmy. Tu są węże, tu są jakieś kuropatwy, koktaryksy. Idziemy sobie dalej, tutaj znowu są koktaryksy, kokaryksy. Jak to tam się nazywało? A, idziemy dalej. Tu są skorpiony skalne tym razem, nie piaskowe. Wszystko umiercone. Ok, tu jedziemy. Czyli skoro tu jest coś takiego, to tu będziemy szli dalej, więc musimy wrócić jednak w drugą stronę, żeby nie było za łatwo. W tą stronę musimy, żeby nie było nam za łatwo. Dobra, idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej. Tutaj biegniemy. Gdzie tu jest przejście? To jest po prostu przejście takie do piwnicy, tak? Tutaj też jest zejście. Formicydy. Łamacz kości, słuchajcie. Zobaczmy tego łamacza kości. To jest łamacz kości. Plecak. To jest co? 16 do szybkości. I nie mogę tego nosić, ponieważ nie mam siły. Aha, bo to nie jest ten człowiek. Boże. Ja gram czarodziejem. Przyszliśmy tu. Dobra. Odpalmy, odpalmy. Ten się przewrócił. Wezwijmy go jeszcze raz. Odpalmy sobie. Sterta kości. Zrobiona skrzynia. Mechaniczne urządzenie.
Tajemnicze artefakty. Zobaczmy to. Udało ci się znaleźć trzy dziwne artefakty. Ich przeznaczenie jest nieznane, ale kunszt i jakość ich wykonania sugerują, że pochodzą z Atlantydy. Może któryś mieszkaniec tej wyspy wie coś więcej. Okej. Czyli to będzie jakoś tak. Cyk, cyk. No i teraz nie wiem, jak to ogarnąć, żeby to się zgadzało, słuchajcie. Nie ma opcji, żeby to się zgadzało. No dobra, tak, damy, a to damy po prostu. Okej, trzy dziwne artefakty ogarnęliśmy. Czyli ten kunszt atlantycki to jest chyba to, podejrzany kamień, prawda? O to chodziło. O to zadanie. Naturalna jaskinia. Bazyliszek, słuchajcie. No ten bazyliszek dosyć taki słabawy był. Nie trafiłem. Te bazyliszki są dosyć takie ogromniaste, nie? A? 4 bazyliszki już ubite. Piąty. A one mają 35 poziomy. Ja mam 49 i dostałem bęcki. Tajny skład. Czyli możemy sobie tu wrócić do naszego zawodnika, naszego przyjaciela, handlarza. Może coś mu jeszcze sprzedamy. Tamte artefakty podnieśliśmy, więc jest dobrze. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Czekajcie, czy tu nasze ślady się zostają, czy czyje ślady tutaj się zostają? Nie mam pojęcia, czyje ślady, ale biegniemy póki co dalej. Zobaczymy to na nagraniu, jak to tam wygląda, bo póki co jest ok. Dobra.
I knew you could kill them. You are a real warrior. Did you see my spices? I hope there were some left so I can recoup some of my losses. But first things first.
Wiedziałem, że ich pozabijasz. Masz duszę prawdziwego wojownika.
As promised, here is your garden.
Były tam jakieś przyprawy? Mam nadzieję, że coś zostało i odzyskam przynajmniej bla bla bla. 65 tysięcy sztuk złota dostaliśmy za to. No to już takie dosyć fajne nagrody wypadają. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Bo już dzisiaj dużo zrobiliśmy w tym odcinku. Wykonaliśmy prawie jedno zadanie. Jedno zadanie wykonaliśmy w całości, drugie ruszyliśmy, tylko musimy odnaleźć Atlantydę. Żeby na tej Atlantydzie coś tu się działo. Póki co biegniemy dalej.
Tu jest coś takiego. Tu są jaskinie, słuchajcie. Tu jest przejście. Tu jest przejście dalej. Wow, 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 nie tak, nie tak. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Czekajcie, zrobię przerwę, bo coś mi się tu nie podoba. Nie wiem, czemu mi to dzisiaj tak przeskakuje, no ale już trudno. Coś tam zmienimy w ustawieniach, ale póki co musimy sobie radzić tak, jak jest. Nagramy taki po prostu odcinek, taki dosyć chaotyczny. Żadnych procesów w tle nie mam, wszystko jest wyłączone. Więc sobie nagramy dzisiaj może taki krótki odcinek, nie wiem co. Musiałbym zestartować komputer, a nie chce mi się go uruchamiać ponownie tak szybko, żeby tutaj... Okej, koraksy, czy jak to tam się... Kurczaczki po prostu, ja je będę nazywał. Tak, latające kurczaki. Mam wrażenie, że przez takie przeskoki to mi się zaraz zemrze tutaj. Takie mam podejrzenie, że mi się tutaj po prostu zaraz zemrze. Bo bardzo to skacze, dobra. Zrobimy dzisiaj bardzo krótki odcinek, dojdziemy do następnej po prostu fontanny. Sobie go zakończymy. By to nie było, że... Bo nie chciałbym tutaj umierać. Ale widocznie... Kurczę, nic się nie działo, a teraz dzisiaj w sobotę jest taki... Nie wiem, czy przez tą pogodę, ale to tak internet mi nie śmiga za dobrze. Nie wiem, dlaczego to jest takie lagowanie na Titan Questie dzisiaj. Ale jak już zaczęliśmy, to skończmy to. Co tu dużo mówić. Dobra, idziemy dalej sobie. Okej, tu są wodospady. Tu jest wejście do jaskini. To wbijmy do tej jaskini. No tu jest dosyć dużo w tej jaskini. Chyba że się cofniemy i tam dalej zobaczymy. Bo tu mi się wydaje, że tutaj będziemy szli dalej do przodu. A tam jeszcze była jedna rzecz, której nie ogarnęliśmy za tymi wodospadami. Cofnijmy się po prostu. Bo mimo wszystko ja bym chciał to zrobić do porządku, żeby nic tutaj nie zostawiać, bo jak potem się znowu będziemy musieli cofać i odkrywać takie rzeczy, to mi się to nie będzie za bardzo uśmiechało. Póki co zobaczmy, co tu się dzieje. Nie no, nie da się dzisiaj grać. Nie da się, to po prostu coś się dzieje.
Dobra, bo tu jest przejście dalej, widzicie? A tu jest przejście takie krótkie, więc może tu coś by było innego. Bo wszędzie tam, gdzie są takie napisy. Dobra, nie, słuchajcie, robimy przerwę i wrócę do was za chwilę, bo to mi się nie podoba. Dobra, teraz zobaczmy, jak to wygląda. No troszkę to lepiej ogarniamy niż przed chwilą. Czyli jednak restart komputera, systemu dał nam radę. Okej. Aczkolwiek teraz widzę, że nie no, już nie ma takich lagów jak przed chwilą. Tak więc dzisiejszy odcinek nagrywamy na raty, ale mam nadzieję, że teraz już coś nagramy. W dzisiejszym odcinku już tam coś widzieliśmy, mimo że trwał dosyć krótko, to już się coś tutaj podziało. Wiecie, tu jest pełno jaskiń. Właśnie nie wiem, czy te jaskinie tutaj będziemy... To jest jedna jaskinia, to jest system formicydy. Dobra. Może być jeden system jaskiń. Okej. Tak sobie napierdzielając w tego Titan Questa. Okej. To był tutaj taki system jaskiń. Teraz wyszliśmy sobie tu. Wychodzimy tutaj na te węże. Dobra, coś tu wypadło. Gruczoł jadowy. Gruczoł jadowy wypadł, dobra, tutaj onego X, więc poczekajcie chwilę. Kurier i kurier, kurier i kurier. No dzisiaj jakoś tak słabawo nagrywam ten odcinek. Co zawsze coś mi przeszkodzi. Dobra, zobaczmy. Idziemy dalej tutaj w głąb. Już tu formicydy na nas idą, atakują. Kapłanka formicydów. Łyknijmy sobie co możemy i idźmy dalej. Dobra, tu się nic nie dzieje. Tutaj też się nic nie dzieje. Idziemy sobie dalej.
Dobra, tutaj tych ogarnijmy. No teraz słuchajcie, taki odcinek na dojście. Tutaj raczej fabuły nie popchniemy. A chciałem chociaż jedno zadanie robić. A? Okej, to jest ogarnięte. To jest ogarnięte. Formicyd kapitanowie. Okej, tu się dalej idziemy w formicydy. Coś wam wypadło. Tutaj wężoki. Tutaj wychodzimy z łuku. Okej, tutaj jest sterta kości, cyk, węże, kurczoki przerośnięte, sterta kości. Podnieśmy sobie to, egiptiańska strzałka. No zaraz będziemy musieli... O, proszę, kto to jest? Abdhamon, miejscowy pasterz.
My best goat is gone.
Uciekła mi najlepsza koza.
Have you seen it, traveler?
Pomóż mi ją, proszę, pomóż, nie rzuciła ci się w oczy?
Please, help me have a look around. My eyesight is not the best anymore.
Pomóż mi, proszę ją odnaleźć. Mam już nie najlepszy wzrok. Kozy i bardowie. Okej. Czyli szukamy teraz kozicy. Uciekła mi najlepsza koza. Powiem wam, troszkę to jest tak zrobione, żebym się tutaj nie połapał. Nie chcę takich rzeczy. Bo wy kosztujecie pewnie za mało, nie? Dobra, nieważne. Jakoś tak zrobiłem. Zrobiona skrzynia. Sterta kości. Pozbierajmy to. Teraz mi się wydaje, że zaraz nie będziemy mieli miejsca. Nie, jeszcze troszkę miejsca mamy. Tutaj skorpiony. Sterta kości znowu. Pozbierajmy sobie. Tutaj są węże dwa do ubicia. Dobra. I tutaj jest przejście dalej, bo tutaj tej kozy jako tako nie było, nie? Chyba że tam jest jeszcze przejście takie po prostu. Czekajcie, tu jest przejście na pewno. Tu też jest chyba przejście, prawda? Nie, tu przejścia jako takie nie ma. A tam chyba powinno być przejście, mi się wydaje, żeby do tej kozy. Dziwne to jest. Tam mi się wydaje, że powinno być przejście, ale jak tam dojść?
Jak tam dojść? No nie wiem, jak tam dojść. To jest... Tu doszliśmy, tu jest przejście takie. Tutaj nie przejdziemy, przejdziemy sobie tu. Wejdziemy sobie tutaj. Wejdź tam. Jadu. To jesteśmy tu. Formicydy. Tu są gigantyczne skalnej. Okej. Teraz idziemy sobie tu. I tutaj przeszliśmy, tak? Okej. To jest ta. Ale teraz ta koza nam tam uciekła i co? Jak tą kozę dorwać? Aż taką odległość nam zrobiła ta koza? Wydaje mi się, że nie, no. Tutaj Atlantyda. Kozy i bardowie. Aha, podejrzewa, że mieszka... Okej, ktoś ją ukradł, który mieszka w górach. No dobra, no to zobaczmy, czy ukradł. Skoro ukradł, to znaczy, że może być gdzieś dalej. Znaczy, zobaczmy dalej. Okej, gruczoł jadowy, fajnie. Formicydy. Majestatyczna skrzynia, dobra. I zaraz mi się wydaje, że nie będziemy czekali, tylko sobie wrócimy do miasteczka, żeby sobie to sprzedać. Góry Atlas, nie Gaulos, tam nie, w Gadirze jednak musimy sprzedać, bo w Gaulosie tam nie mieliśmy żadnych takich miejsc do teleportacji. Więc póki co tak musimy zrobić. Teraz sobie przejdziemy dalej. Dodamy tutaj w Gadirze, proszę bardzo. Cyk, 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 cyk.
Fine weapons. Look at them, the best.
Tego nie sprzedajemy, bo to jest fajna rzecz, którą przekażemy dalej. Tutaj też tego nie przekażemy, bo nie mamy jak. Ale to możemy przekazać. Ok.
Enjoy.
Tak zróbmy. I teraz tak.
Coming here, this wagon held 2 steers of cedar planks.
Obszar transportu. Czy ja cię tu mogę zmieścić? A raczej wątpię, żebym cię tu zmieścił. O, zmieściłem wszystko. To tam muszę przekazać potem. Schowek. Część zaklęcia w garbowanej skórze, górna część zaklęcia i tu jest dolna część zaklęcia, gdzieś tutaj miałem. Górna i dolna część zaklęcia. Dobra. I to jest zrobione, to moglibyśmy sobie zrobić w następnym układzie. Zobaczmy, czy coś tu się wzmocniło. Coś się całkowicie zapełniło? Chyba nie jeszcze. W takim razie idziemy dalej.
Knock on wood.
To jest wszystko podniesione. Tutaj, o, formicyd był. O, ale patrzcie, nam gdzieś tam zaginął nasz mieszkaniec jądra. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Tu jest wyjście, tak? Jak to jest tutaj zrobione? To przeszliśmy, czyli tam dalej musi być wyjście. Z górę. No to tyle wejść do jaskini było i biegniemy dalej w takim razie. Tutaj jeszcze do góry. Jaskinia, tutaj jest jaskinia. Kopiec z kamieni. Weźmy sobie wszystko. Tam jest wyjście, więc możemy tu iść w prawo. O, jeszcze formicydy, kupa śmieci. To macie pod tą kupą śmieci. Co, jak tak walczę z tymi formicydami, to aż mi się zachciewa odpalić Neverwinter Nights tam. Okej, tu mamy to, więc idziemy na razie tam dalej. Trzeba tą jaskinię obczaić do końca. No biegnij. Obczajam tę jaskinię do końca, skoro tam było wyjście. Skoro w górach, to może tutaj był ten złodziej kozy. Może tu był ten złodziej kozy. Okej. Jesteś batalion miejscowy.
Yes, of course this goat is mine.
Tak, jasne, że to moja koza. Zawsze była moja.
Always has been. And today is its special day.
Dziś jest jej wyjątkowy dzień, ale jak cię nie interesuje, to możemy się jakoś...
But if you are so interested in it, maybe we could come to an understanding.
Jak? Cóż, grupka Egipcjanów zaczęła ostatnio podchodzić coraz bliżej mojego skromnego wozu.
How?
Zajmij się nimi, to może się dogadamy.
Well, a group of Egyptians have started coming increasingly close.
Ach, a na dowód przynieś mi jedną z nich. Dobra, zabawimy się w łowców. Zabawimy się w łowców. Zabójcy Egipcjanów, czy jak tam zwał jak zwał. Dobra, agepiańska czapa. Póki co nie. Jak ty się nazywasz? Czerwona pięść palownik. Przywódca Egipcjanów. Okej, kozy i bardowie i zdobiona skrzynia. Fajne rzeczy. Czyli już tu jakieś rzeczy ogarniamy. Dobra, idziemy dalej. Ruszamy, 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 ruszamy. Dobra, teraz tak, zobaczmy.
Wonderful!
Wspaniale, taka głowa stanowi dużo lepszą ofiarę dla mrocznych mocy muzyki niż koza.
Such a head is an even better sacrifice to the dark powers of music than this goat. Look at these horns!
To za rogi, ja wezmę ją, a ty weź kozę, zgodnie z obietnicą.
I'll
I 30 tysięcy doświadczenia wpadło. Panią chętnie przyjął głowę, skoro ja z radością opowiadał swoją kozę, wygląda na to, że wszystko się skończyło, więc tam nie musimy wracać. Więc słuchajcie, dzisiaj może taki naprawdę krótki odcinek, bo tutaj nie wiem, jak wyjść stąd teraz.
Tak bardzo krótko, całe pół godzinki. Albo jeszcze dojdziemy sobie tam dalej, może coś tam się jeszcze wydarzy. Aczkolwiek nie już. Dobra. Robimy jeszcze. Do następnej fontanny reinkarnacji sobie zróbmy. By tu coś jeszcze w miarę było do pokazania. Ok, tutaj ładują z nami się równo. Znacznik bitewny, żebyś tutaj lepiej naparzał. Kupa śmieci. Obezwładniająca zdobiona skrzynia. Może ten list chociaż dostarczymy. Laur rozumowania. Biegniemy dalej. Tępy. Przerośnięte kurczaki. Chodźcie, przerośnięte kurczaki. Biegniemy dalej. No, aż 4 jesteście. I tutaj skorpionki. Też zaraz się poprzewracacie. Na razie nie ma trudności. Tutaj wszystko na strzała pada. Harpia. Troszkę gorzej, ale się przewróciłaś. Dobra. Wypijmy miksturkę many, wypijmy miksturkę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, żeby nie było. Trzeba czasami uciec i sobie założyć na siebie zbroję z kamienia. Czekajcie, bo tutaj dobrze jest, że coś poszliśmy dalej, bo tu widzę, że są rzeczy. Jakieś tutaj jakaś osada, czy coś takiego. Kupa śmieci. Kupa śmieci obezwładniająca X-fa. Izolowany paskowy kunszt to coś tam, coś tam. Dobra, wchodzimy tutaj. Jesteśmy w górach, jesteśmy w Afryce w górach, okej. Słuchajcie, jesteśmy tutaj. Mamy też naszego kwarantannę, Boże, co ja bredzę.
The salt blocks are not for sale, but I'd feel free to share our campfire.
Karawanę mamy. Szejma, Beduinka. Tyle nam powiedziałaś?
Some of our goods are for trade. Do you know carob pods? Peace be with you.
What, the garden? Oh, yes.
Where are you from? Carthage?
Coś się zbugowało. List, Beduinka. Ale tam teleportu nie mam w górach Atlas, nie? W Gaulosie mam tylko portal w Gaulos, czyli jest gdzieś dalej. Co tyle będę wracał? Coś tu się zbugowało z tą Beduinką, mi się wydaje. No nie wiem.
Ogarniemy to jakoś inaczej. A póki co sprzedajmy co możemy.
I also have some weapons and armor.
To też możemy sprzedać.
Thanks.
Dobra, i czy my idziemy dalej? Tutaj... Tak, to dojdziemy sobie chociaż do fontanny reinkarnacji. Aegian Wyżynny Mistyk. Dobra, czekajcie, przepuśćcie mnie tutaj. Coś tam się poprzewracało. O, jakiś amulet czy talizman dorwaliśmy. Tutaj po schodach. Idziemy dalej. Tutaj znowu przerośnięte kurczaki. Okej. Dobra, jesteśmy tutaj i tutaj sobie zakończymy odcinek. Póki co, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.